Witam, drodzy moi kochani subskrybenci i szanowni Państwo. Postanowiłem nagrać coś w tym moim pojeździe, nowym nabytku. No wieczór akurat jest, no ale innego wyjścia nie mam. Jutro gdzieś tam jadę na południe, to będzie okazja, że po prostu coś też nagram. Tu takie piękne zegary, patrzcie. Aż dech zapiera. Światła, wyświetlacz jak zwykle w tych modelach przysiada, trzeba się rozglądać za nowym. Tu całe centrum dowodzenia, nazwijmy. Fotele, komfort, słuchajcie, no w tej chwili ja sobie podciągnąłem do siedzenia, bo coś tu dłubię, coś tu kombinuję, jak to się mówi. Nie wiem, jak teraz będzie, jak włączę oświetlenie wewnętrzne. Co tu będzie widać, no. Nie mogę tej kamery ustawić, słuchajcie. Tu nie mogę przed sobą, bo policja mnie zgarnie. Ona ma szeroki kąt i wtedy, i tutaj widać, że jest nosek jakiś mój. Przykładam ją do szyby, jadę na zasadzie i nie ma jak, kurczę pieczone. Tu jest tak dziwnie szyba. Popróbowałem tutaj dwa rąbki wyłamałem niepotrzebnie. No ale coś musimy tu zrobić. Gdzie ją zaczepić? Aczkolwiek robię, nie wiem, czy to teraz coś się uda, do góry nogami. Na szybie jest opcja przyklejenia na takie te. Ale patrzcie, no niestety tutaj idzie. Może jak spróbuję nie z szerokiego kąta, tylko normalnego może. Zaraz podczas nie ma, podczas transmisji nie ma. To musimy później zrobić. No ale w każdym bądź razie, o tu jeszcze mam pomocnika takiego, no powiedzmy, słuchajcie, że mi pomaga w oświetleniu taka jakaś taktyczna lampka. Nie patrzcie, muszę dzisiaj pod kosiarkę się wpakować. Za duże pióra mam. Nie wiem, będę jak przestępca wyglądał, ale lepiej się będę czuł. <laughs> Słuchajcie, no powiem co powiem, no kurczę pieczone. Tutaj ładnie to tak wygląda. Ja tu naciskam, o. Nie, o. Jest kierowca pierwszy, kierowca drugi. Paliwa mam na 560 km, no to sporo, powinienem wlecieć, że tak powiem. Także to jest cacy, radio.
Nie mogę, bo YouTube wywali, także radio elegancko gra. Światła są dosyć dobre. Z przodu są dwie opony nówki, Dębica, Frigo, zimówki. 205, 60, 16, no to dosyć duże. No i mój sponsor taki nazwijmy, no nie będę wymieniał, bo nie wypada, ale jest ktoś, powiem szczerze, sympatyczny, który mi prezent zrobił. Dzisiaj po rozmowie jeszcze mówi, kup sobie jeszcze dwie, żebyś miał wszystko bezpiecznie. Ja mówię, nie mam pieniędzy. Czy ja ci mówię o pieniądzach, masz kupić i tyle. No i słuchajcie, no to kupię. No. No, ale po świętach, nie wcześniej, no. Także komplet będzie typowo na zimę, a nowe, jak to się mówi, to ze 2-3 sezony swobodnie objeżdżę, żeby Pan Bóg pozwoli żyć na tym świecie. To będzie tak czy owak. W 4K w tej chwili nagrywam, no nie wiem, powinno to coś wyjść, no szeroko, szeroko to idzie. Ja spróbuję ustawić na trochę mniejszy, że tak powiem. Tu jeszcze jest taka opcja, słuchajcie, że o, zaraz, nie, to coś się dzieje z tym wariatem. O, patrzcie, takie coś jest. O, to jest dobre, bo na karoserii położycie i tyle, ale jest ciekawostkę odkryłem. Nie wiem, co się dzieje, nie wiem. Tu w tej latarce, że tak powiem, zaraz, w tej latarce, słuchajcie, są magnesy, wszędzie przyłapuje. Byłem teraz przy silniku, nie chwyta. Podejrzewam, że jest aluminium. No niestety. Zaraz jeszcze otworzę tutaj drzwi i zobaczę, jak się przedstawia lampka na dachu. Nie. Magnes nie łapie. Ja pindolę. To jest, to jest, to jest, to jest. No to już nie chcę wierzyć, no Boże kochany, no. Słuchajcie, co jest tu metalowego i co się złapie, bo mam. Proszę bardzo, słuchajcie. Metalowe, o, patrzcie. Wszystko się trzyma. Karoseria prawdopodobnie, no nie wiem, co jest. Swojego czasu gdzieś wyczytałem, że były różne jakieś krótkie serie, czy tam na zamówienie, że to było, no nie wiem, ocynkiem, nie wiem, szlak wie. No nie będę dyskutował, bo nie chcę, ale ja pamiętam, mój kolega miał Volvo, takie przeciętne tam kombi powiedzmy.
I mówi, słuchajcie chłopaki, razem się na postoju swojego czasu jeździli. Zaraz zapalę światło, no bo to tak niezręcznie jest. I mówi, że to słuchajcie, to jest aluminium wszystko. Ja mówię, nie tam. No i akurat niech nie wierzył. I mówi, tutaj mogę skrobnąć wam pokazać, bo mówi, będzie tu malowane cały, mówi, tył, bo akurat tak mu tam coś tego. No i faktycznie aluminiowe wszystko było z tyłu. No to nie wiem. Nie będę się od was komentarz, proszę bardzo, jak ktoś tam będzie, że tak powiem, gramotniejszy w te sprawy, to... No ale magnes wszystko łapie, to jasne. Ja nie, to znaczy wszystko, co jest metalowe. A co jest niemetalowe, to nie złapie, za Boga, no. Nie wiem, miedź, co tam jeszcze, srebro, etc., no nie wiem. W każdym bądź razie mam taki, <laughs> no ja wiem, problem, znaczy nie problem, ale <laughs> co się dzieje? Coś dziwna ta karoseria. Ci państwo, co mi sprzedali, to pani jest sparaliżowana, no było robione, znaczy się zamawiana wersja taka jakaś tam, nie wiem, no są grzane fotele, nie wiem czy grzeją, jak to ma być i w ogóle, ale doczytałem się wczoraj, siedziałem dosyć, no tam prawie po północy, czytałem wszystko o Peugeocie 407. No tam, no owszem, były różne wersje, powiedzmy, ale żeby posprawdzać to czy owo, o macie, patrzcie, o, palucha mam. Przed, no 2 dni temu, z przodu jest kratka trochę tam wyłamana, w sensie, nie wiem, pan Marek, czyli mój imiennik spod Łodzi, coś tam, aha, mówił, że ptakim się wpakował, jak jechali autostradką. No i w każdym bądź razie jest troszkę wydziabdziane. No i rękę wsadziłem, mówię, kurczę, zobaczę wentylator. No stoi Holender, jasna. No i wiecie, no w prawo, w lewo i tak machnąłem mocniej, nie? I szybko wyciągnąłem rękę, no ale no niestety albo był zablokowany, albo nie wiem co, no ruszył. No jak mnie walnęło, to ze mnie leciała krew tak jak fontanną dosłownie. Zresztą ja te lekarstwa na rozrzedzenie krwi biorę, to wiecie, finał był <laughs> bardzo nieciekawy, pełno krwi na samochodzie, obok. Bo trzymałem, ale nie dało rady. Do buzi wziąłem, no bo to jest takie, nie wiem, całe życie jak się skaleczysz, to do gęby pchasz palucha czy cokolwiek. Na schodach <laughs> przed chałupą pełno krwi dosłownie. Domownicy zobaczyli, panika, zaraz po pogotowie, dajcie spokój. Wziąłem później no, wodę destylowaną, jak, tfu, znaczy się, no wiecie, <laughs> Schlapałem, schlapałem, wziąłem, założyłem ręcznik papierowy na palca i trzymałem gdzieś z pół godziny. Pomału później zrobiłem opatrunek, no i cacy. W nocy nie spałem, bo wiecie, no to patrzę tylko co jakiś czas się tak budzę, patrzę, czy pręgi jakiej nie ma. <laughs> No ale do tej pory nie ma, to bym pewnie już nie żył, nie? Jakbym miał jakiś tam zastrzał albo coś tam, no, zakażenie. W każdym bądź razie doczytałem się, bo jeden z pseudo, bym tak nazwał, mechaników od klimatyzacji. O, pan podniesie maskę. Podniosłem maskę, pan włączy silnik. Mówi, nie, mówi, kompresor nie chodzi, nic nie tego, o, to tutaj coś walnęło. Ja sam się chyba walnęło, żeby ze mnie zdoić. Dobra, dobra, ja to wpadnę kiedyś do pana. Nigdy nie wpadnę. No i słuchajcie, doczytałem się, że po prostu ten wentylator ma chyba 2 czy 3 funkcje jakieś i kiedy on chce, to się włącza. Nie musi, bo jest, że jest klimatyzacja, nie musi się kręcić. On po prostu sam jakoś, znaczy, no jest układ jakiś. I słuchajcie, po wyłączeniu silnika, panowie, którzy mnie słuchają, po wyłączeniu silnika ja słyszę, że wiatraczek, a dmuchawa jest wyłączona wszystko całkowicie, że tak powiem, zaraz, słyszę, jak silnik się wyłączy, nie, jak wyłączysz, to w tle tam spod maski z przodu słychać, że coś też przestaje, czyli wiatrak chodzi akurat. No w każdym bądź razie, no to nie jest do sprawdzenia, jak to się mówi, moje takie no powiedzenie, ale jest opcja taka. Tam trzeba w ciągu dnia ściągnąć z kostki, dostać się do kostki, z grubych przewodów, wziąć mierniczek mały jakiś i sprawdzić, czy napięcie idzie po przekręceniu, nie wiem, jeszcze raz przeczytam, ale chyba przekręcić stacyjkę, jak to się mówi, albo uruchomić i włączyć, no bo to jest dziwne. Wiecie, przekręca się <clears throat> u mnie stacyjkę, ale niektóre no, odbiorniki nie działają. Dopiero jak włączę silnik, to zaczynają działać. No, znaczy się, ja wiem, no u Francuzów to jest tak różnie. Ja miałem ten model, no szkoda mi bardzo zielonego, pozbyłem się, no ale innego wyjścia nie miałem, słuchajcie, no. Okazuje się, miałem kiedyś stłuczkę, ale to było 4 lata temu, a się okazuje, oni, ale to jest zmiany jakieś, są ciągle jakieś zmiany w tych ubezpieczeniach, etc. Miało być, że po 3 latach nie ma problemu, zniknie, są 4 lata, nie zniknęło. I mi na następny rok przywalili 1000, chyba 250 złotych, a było 674. No to nie, no ludzie, no to tak nie może być. No i zacząłem myśleć co i jak, no dałem ogłoszenie trochę przypóźno, bo domownicy, a po co będziesz do tego? A później się okazało, że faktycznie, no płać, aha, na dwie raty nie można, za Boga, bo jakieś przepisy straszne weszły, dziwne, oni sami sobie porobili. No i słuchajcie, wyszło jak wyszło. Pojechałem do autokomisu, jednego nie, drugi też nie, trzeci, no powiedzmy, za dużo powiedziałem, te tyle nie dadzą. No i ten trzeci tak coś tam, ja mówię, no panie, no mówię tak, macie opony, macie wszystko, tylnie belka jest na gwarancji, mówię, papier macie, o tutaj jest wszystko. No myślał, młody szczyl, pomyślał, no mówi złoty 50, więcej nie. No to ja sobie myślę, no nie ma wyjścia, innego wyjścia, jak to się mówi. Zresztą tam do roboty w zasadzie było sprzęgło, to wiecie, to są koszty, ja mam za małą emeryturę, żeby tu, a tu jest gotowe. Powiem uczciwie tak, człowiek wszystkie przeglądy robił, jest na książce tej, no powiedzmy, Peugeota z tyłu pieczątki, podpis i stan licznika, także powiedzmy, to jest 2 lata, było robione, bo tutaj jest akurat dwumasa, że tak powiem, no niestety, chociaż ma 1.6 HDI, ale nie wiem, no to były takie różne dziwolągi, że, bo tak z reguły 1.6 HDI nie powinien mieć dwumasy, no ale ma. No i jest podany, to jest 32 tysiące przebiegu. Patrzyłem w francuskie, te, że tak powiem, książki, etc., no to tam jest 160 tysięcy przebiegu, no w realiach polskich niech będzie 120, no to mam 90 tysięcy jeszcze z palcem wiadomo. Rozrząd <clears throat> był robiony rok temu, jest 20 tysięcy no i jest napisany, różnica, jak właśnie patrzyłem przy stanie obecnym, no jest 20 tysięcy. Pytałem się tak, no powiedzmy wiekowo może nie, ale no już trochę tym mechanikiem jest ładnych parę lat i on mówi, panie kochany, tak uczciwie, nie, panie Marku, nie ma co wymieniać, mówi, jeżeli jest udokumentowane, mówi, to przecież nikomu nie zależy na tym, żeby oszukiwać. I ja mu pokazuję, no mówi, facet prowadził to wszystko, widać, nie, mówi, pan się nie czepia, ma pan dużo pieniędzy, no. Mówi, tylko że nie jeździć jak wariat, tylko spokojnie i tyle, no. Zaobserwuje pan, mówi, bo to przecież wiadomo. No i w każdym bądź razie z tyłu mi coś puka. Byłem dzisiaj u tego, co tłumniki robi, to mówi, że jakieś blachy są z tyłu, ale nie wiem właśnie. Coś tam poprawił, coś tego, ale jeszcze coś tam pyk, pyk robi, jak to się mówi. No ale dobra, na razie, jak to się mówi. No słuchajcie, podczas jazdy cicho można rozmawiać, nie ma żadnego problemu. No warunek, radio, no kurczę, 6 głośników, to można fajnie sobie posłuchać, no ale nie mogę nagrać, bo sami rozumiecie.
YouTube od razu wyrzuci, bo muzyka musi być ich, a nie moja, że tak powiem. Ten nadmuch jakikolwiek jest fajnie. A jeszcze coś wam pokażę. Może mi się uda. Kochani, muszę, nie wiem, czy słychać. <laughs> Popatrzcie, gdzie jest. O, popatrzcie, kochani. Panorama jest. W ciągu dnia, no wspaniale to widać, dosłownie. Tu jest przełącznik, że tak powiem, o. O, idzie elektryka, działa elegancko. No to malina, że tak powiem. O, także to jest fajna rzecz. Teraz sobie kupiłem taki na komórkę, żeby tu postawić się i w razie czego mieć. Ten mi trochę przeszkadza, będę musiał zdemontować chyba jednak. Kochani, pozdrawiam Was serdecznie. Miłego weekendu, dalsze części, jutro niedziela też, no i przygotowań do świąt. Coś zrobię, jakiś krótki, że tak powiem, żeby no, przed świętami życzenia Wam wszystkim złożyć w jakiejś, nie wiem, scenerii, może gdzieś coś gdzieś puszczę, czy powieszę, nie wiem. W każdym bądź razie dawno się nie odzywałem, także chcę po prostu Wam powiedzieć to i owo. 2007 rocznik, szary taki kolorek, że tak powiem, z 280 przebiegu, także, że nie wiem, no pieniędzy nie powiem ile, no bo nie, ale nie tak jak wszędzie po komisach jest, czy coś takiego. W każdym bądź razie zadowolony jestem i dzisiaj wziąłem, kupiłem, bo szołomie, a mam, nagrałem tam coś, nie wiem, puszczę, że tak powiem, co na regałach, co tam widać, także zanim tą rozmowę, to puszczę. No sporo się już nagrało, 17 minut, to będzie problem z przesyłem. Także na razie pozdrawiam serdecznie i paniom tak samo buziaki, o chłopaki, tak, do następnego, proszę się nie obrazić. Starszy senior mówi to uczciwie, co i jak w ogóle. Trochę źle się czuję, ale okazuje się, że mi jeszcze bezdech wyszedł, kurczę pieczony. No w nocy się budzę i mam problemy, wiecie. Także nie jest to za wesołe. Bo później kaszel złapie i mało co mi klatki piersiowe nie rozwali. No badania robię wszystko po kolei, po to, żeby wiedzieć, co jest grane, jak to się mówi. Najlepszego jeszcze raz.